Witam. W dzisiejszym filmiku zobaczymy, jak wymienić termostat w Skodzie Fabii. To jest nasza pacjentka, Skoda Fabia, rocznik 2002, 1.9 TDI. Na początek musimy spuścić płyn z układu chłodzenia. Do tego służy tutaj ten widoczny tutaj zaworek. Jego się odkręca, płyn schodzi. Na początek najlepiej będzie odkręcić jeszcze zbiorniczek, żeby ten płyn łatwiej zleciał. Do wyjęcia termostatu już tutaj wykręciłem, nie wiem, czy to widać. Trzeba odkręcić ten krócic. On jest połączony z dolnym przewodem w chłodnicy. Da się go znaleźć w tym modelu, to jest 1.9 TDI, nie wiem, jakie to jest oznaczenie silnika. Jest pod alternatorem, niewygodnie strasznie, no ale da się to zrobić. Nie zdejmowałem tutaj żadnych przewodów, jak widać. Przykręcony jest ten krócic na dwie śruby, kluczyk dziesiątka. Przyda się jakaś przedłużka do tego klucza na pewno. Jest stary termostat, tam jest nowy. Już widzimy nowy termostat, stary, nowy jest z o-ringiem od razu w zestawie kupiony. Tutaj odgiąłem ten przewód. Jak widać, jakiś magik przede mną uszczelniał to silikonem, będę musiał to oczyścić. Tutaj ciąg dalszy już założyłem termostat, krócic. Co ciekawe, termostat jest dostępny z taką tutaj uszczeleczką dookoła, ale jej się nie zakłada do Skody. Ten termostat pasuje jeszcze do Volvo, do Forda. Do Skody się nie zakłada jej. Ona ma w głowicy, tutaj jest taki frez, gdzie termostat dokładnie, idealnie pasuje bez tej uszczeleczki. Tutaj jak widać zdjąłem kostkę z alternatora. Jeśli by ktoś chciał, żeby to było jak najwygodniej, radzę zdjąć alternator. Męczyłem się tu bardzo długo, zgubiłem jedną śrubę. Bardzo, bardzo ciężko jest dostać się do tej śruby pod spodem, jej w ogóle nie widać, ale jak to mówią, po palcu, po palcu i się da radę zrobić. Teraz przystępuję do montażu tego węża, którego zdjąłem też po drodze. No i będę zalewał płyn. Tu już mamy wszystko zmontowane. Zbieramy narzędzia. Całość można wykonać klucz dziesiątka, grzechotka.
Przydadzą się szczypce, śrubokręt, bez żadnych nadzwyczajnych narzędzi, bez żadnego garażu, warsztatu. Można to w warunkach angielskiej zimy zrobić. Przydatnym urządzeniem będzie magnes teleskopowy. Pomógł mi dwa razy. Za trzecim niestety nie zmieścił się. Śruba utknęła pod mocowaniem alternatora. Może jeszcze na koniec opowiem, dlaczego ten termostat wymieniałem. U mnie były objawy takie, że samochód mi się nie grzał. Był cały czas zimny, dużo palił. Jak robiłem trasę z pracy do domu około 20 km, to wskazówka cały czas leżała. Drugim objawem, kiedy termostat by ktoś musiał wymieniać, jest, że samochód będzie się grzał i to jest dużo gorsze. Będzie się grzał bardzo szybko. Termostat po prostu nie będzie się otwierał i silnik pracując cały czas na obiegu małym zagotuje wodę, może dojść do uszkodzenia uszczelki pod głowicą. To jest bardzo niebezpieczne. Wtedy termostat trzeba szybko wymieniać. Ja mogłem sobie pozwolić na jeżdżenie z zepsutym, okazało się, że rozwierconym termostatem. Ktoś go po prostu rozwiercił zamiast wymienić na nowy. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Jest jeszcze parę rzeczy do zrobienia w tym aucie, w mojej Skodzie i będę wrzucał z tego filmiki. Na razie.